Więcej kurwa faulów
Dobrze!
i kurwa chwalenie faulujących.
Idź, Maciek!
Graj! Daj!
Drugie!
Maciek!
Ej!
Do ziemi, do ziemi, Kuba!
Ziemia! Maćka!
Dawaj, dawaj do niej!
Twoja, twoja, Paweł, spokojnie, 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 masz.
Oskar, Oskar, podaj!
Tu, tu jest, po linii, super.
Kurwa, nie. Oskar, do przodu! Do przodu!
Lewe!
Tak! Bo on jest kurwa Pershingiem.
Trzeba było wygrać, trzeba było.
Tak.
Teraz jeszcze bramkę stracę.
Wszyscy pierdolą, ale Oskar jest tylko do zmiany, kurwa. Bo raz piłki nie przyjął.
Dawaj Dawida! Zagraj to!
Tak.
Maciek, powrót!
Sędzio! Gol. Gol będzie.
Tak, zaraz pierdolą nam na koniec, dziękuję, do widzenia.
Jest taka przewaga, to to grać na czas przez te trzydzieści minut nawet.
Rób coś!
Kurde.
Dawaj Pawła tutaj!
Tak.
Nie bój się go!
Dobrze! Dobrze!
Jest!
Ale dobrze, bo płakali, że kurde Biała Podlaska to kurde z miasta. Ja mówię, grali po swoje. Nic nie grali za bardzo to Biała. Przetrzymali.
Boże, jak śmiesznie.
Zobacz.
Zobacz.
Co ja?
Tak się nagrywa. Tak to. Można?
Karne? O, ale spita.
Brawa dla sędziego! Dopisał się chłop!
A z jakiej paki to karne są?
To na koniec takiego nie są karne.
Właśnie, skoro jak grali z tym, z Lublinem,